Moi drodzy, witamy się ponownie. W Lądku dzieje się tyle, że w zasadzie nie nadążamy tutaj z wydarzeniami, nie nadążamy śledzić, ale mamy dla Was super materiał wideo z wywiadami również z mety, z zawodnikami, ze zwycięzcami poszczególnych dystansów. Dzisiaj półmaraton oraz maraton. Zostańcie koniecznie do końca tego materiału i obejrzyjcie, co do powiedzenia mieli bohaterowie. Ale zanim to nastąpi, obok mnie Natalia Tomasiak, czyli kobieta instytucja tutaj, bo mogę tak naprawdę porozmawiać z Natalią na każdy temat odnośnie tego, co tu się dzieje. Natalia to przede wszystkim świetna biegaczka, oprócz tego ambasadorka, członkini teamu Salomon, w którym również pracuje i ma obowiązki związane z marketingiem. Dobrze mówię, Natalia, nie przekłamuję.
Tak, witam, cześć wszystkim, tak. Zajmuję się, tak, pracuję w dziale marketingu dla marki Salomon, odpowiadam za eventy, więc jak najbardziej.
Więc masz sporo do roboty tutaj, bo jak wiadomo DFBG z marką Salomon współpracuje nie od dziś, dobrze się ta współpraca układa, widać to wszędzie wokół nas, za nami i przed nami, ale też przede wszystkim Natalia, no bo chciałbym tą rozmowę jednak ukierunkować w stronę tego, co tutaj na miejscu się dzieje, a ty znasz tę imprezę jak własną kieszeń, bo przed chwilą na offie powiedziałaś mi, że pierwszy raz byłaś tu 12 lat temu samochodem marki Volkswagen Golf.
Tak, pierwszy raz byłam tutaj, nie byłam tylko na pierwszym festiwalu, później już byłam na każdym. No może troszkę, wiesz to teraz jak sobie przypominam, to troszkę inaczej było, bo na pierwszym festiwalu przyjechałam tu z kolegą, bo jeszcze trochę wtedy nie wiedziałam, o co chodzi. Ale już na kolejnym Tak, przyjechałam sama swoim służbowym Salomonem, był to Volkswagen Golf. No i mogę zdradzić, że w tym Volkswagenie Golfie przywiozłam wszystko, co było do szczęścia, że tak powiem, tutaj potrzebne, czyli cały branding, całą sprzedaż i tak dalej. Na dzień dzisiejszy przyjeżdżamy tu kilkoma wielkimi samochodami, <laughs> żeby to wszystko zbudować i żeby to wyglądało tak, jak jest.
No właśnie i jak wygląda ten, czy ty w ogóle te 12 lat temu, kiedy wsadziłaś wszystko, cały branding do jednego golfa, przypuszczałaś, że możemy spotkać się tu tak, jak siedzimy dzisiaj? Wy tego nie widzicie, drodzy widzowie, ale teraz nie skłamię, jak powiem, że na moim oczom ukazuje się kilkaset albo nawet może w tysiącach dałoby się policzyć te wszystkie osoby, jakbym tam sięgnął wzrokiem dalej po horyzont, które skończyły swoje biegi, kibicują. Tu są rodziny, tu są prawie że pikniki, jedni chillują, drudzy bawią się z dziećmi. Jesteśmy świadkiem właśnie teraz, Natalia, największej imprezy trailowej, jaka miała miejsce kiedykolwiek w Polsce. Wow, spodziewałaś się?
Tak, to się niesamowicie rozrosło. W tym roku mamy małe zmiany, bym powiedziała, logistyczne, jeśli chodzi o budynki. I właśnie przyjeżdżając tutaj koleżanka, która jest tu dopiero trzeci bądź czwarty rok, mówi do mnie, o, że tu ten budynek jest w ogóle otwarty. Ja tak patrzę i mówię, Gosia, to tu kiedyś było w ogóle biuro zawodów, tutaj się wszystko działo w tym jednym jakby holu malutkim. Natomiast tak, ta impreza bardzo szybko rosła z roku na rok, bo o ile śmiejemy się, że raz tu przyjechałam faktycznie golfem, to później już dużo, z roku na rok żeśmy to tak naprawdę rozbudowywali. Najpierw tak naprawdę zaczęło się troszkę od rozbudowania powiedzmy sprzedaży i współpracy naszej marki z jakimś partnerem, który tu przyjeżdżał, a później z roku na rok dokładaliśmy troszeczkę więcej jakiejś aktywności, brandingu, czegoś nowego, aż w końcu takim momentem przełomowym był nasz eventowy truck.
No. I jak wygląda taka synergia między tak dużym brandem i tak dużą imprezą? Jakie korzyści macie z takiej współpracy? Ale też przede wszystkim, tak szczerze, to chciałbym cię zapytać o to, na ile tego typu współpraca to jest, wiesz, ścisły związek, biznes, Excel, cyferki tam gdzieś muszą się zgadzać. Ja się na tym nie znam, ale wyobrażam sobie, że żyjemy w jakimś systemie, w którym takie rzeczy są ważne, a na ile to jest po prostu, wiesz, są relacje między ludźmi, relacje między kolegami. Widzimy, jak tutaj to wygląda, jak wszyscy się odnoszą, nie wiem, do organizatora Piotrka Hercoga, wy, ilu tutaj jest znajomości. Naprawdę tu jest taka energia, taki vibe, że moim zdaniem, wiesz, chyba wykracza to jednak poza taki biznes, nazwijmy to brzydko.
Tak, nie wiem, czy tak mogę tutaj oficjalnie mówić, bo pewnie gdzieś tam mój szef też tego słucha, ale chyba w przypadku tutaj współpracy naszej z DFBG ten Excel tak naprawdę nie jest wcale na pierwszym miejscu, on jest gdzieś wbrew pozorom daleko, daleko z tyłu, bo wystarczy tutaj przyjechać na chwilkę, popatrzeć, co tu się po prostu dzieje i nie są tu potrzebne cyfry tak naprawdę, bo po prostu widzimy, że no tu są ludzie, tu jest energia, tu jest po prostu fajnie, tu każdy chce przyjechać. Druga bardzo istotna rzecz, ale która po prostu właśnie wynika z tego, co powiedziałeś przed chwilą, Kuba, z tych lat współpracy. Dla mnie współpraca z całą ekipą, z całym teamem DFBG to jest sama przyjemność. My tu wszyscy lubimy, ja nie mam poczucia, że muszę coś zrobić. Ja robię tutaj wiele rzeczy dlatego, że chcę. My wspólnie coś wymyślamy. To nie jest współpraca tylko przy evencie. My tak naprawdę pracujemy ze sobą przez cały rok. My już spotykamy się z ekipą z DFBG na przełomie listopada, dajemy sobie po imprezie 2-3 miesiące i później robimy wielkie spotkanie, które jest, że tak powiem w cudzysłowie, troszkę spotkaniem biznesowym, a troszkę integracyjnym, żeby po prostu siąść i przy soczku, że tak powiem, pogadać, co możemy wspólnie zrobić. I my na to, co dzieje się tutaj, co jest wisienką na torcie, jakby myślę, że przede wszystkim jakby ekipa DFBG, ale w ścisłej współpracy z nami pracujemy przez kilka miesięcy, tak? To są wspólne projekty. 2 lata temu robiliśmy przykładowo oczywiście trailowe ABC filmiki, teraz robiliśmy cykl rolek, tak? Krótkich filmików. W międzyczasie działamy przy naszych kampaniach, działamy, wymyślamy w międzyczasie różne konkursy. Więc tak naprawdę to jest cały czas współpraca, praca, ale przez to, że nam dwie strony chcą pracować, lubią robić fajne rzeczy, lubimy to, żeby rozwijać ten trail running, nam się po prostu chce i uwierzcie mi, że ilość grup na naszych WhatsAppach i tak dalej jest różna i my czasem tam jeszcze o 22 coś sobie wyślemy, bo komuś się coś przypomniało, a może zrobimy ciut inaczej. Przede wszystkim mówię, ludzie, którzy to tworzą, tą imprezę z każdej ze stron, to są ludzie z pasją, energią, którym się po prostu chce.
Tak, ja zupełnie obiektywnie i z wątroby podpisuję się pod tym, że to, co mówisz, jest absolutną prawdą. My natomiast staramy się oczywiście przy okazji tak dużej współpracy waszą markę, markę Salomon, pokazywać i tą zniżkę, o której mówimy cały czas tutaj dla naszych odbiorców, o niej przypominamy, że na hasło DFBG 2025 do końca trwania festiwalu macie w sklepie online'owym Salomona 20% zniżki. Wyobrażam sobie, że teraz może ktoś sobie myśleć, że chciałby taką okazję wykorzystać, ale co tak naprawdę warto, co tak naprawdę opłaca się, co jest nowego, fajnego w Salomonie, na co warto by było okiem zawiesić, będąc takim trailowym biegaczem?
Oj, Kuba, to jest podchwytliwe pytanie, ale <laughs> ja zawsze zachęcam, może powiem trochę przewrotnie z drugiej strony, że zawsze uważam, że warto kupić coś raz, a bardzo porządnie i szłabym przede wszystkim w buty i w nasze kamizelki biegowe.
Okej, dobra. Na tym poprzestaniemy z tą częścią komercyjną.
Kuba, wiesz, ja przez lata też robiłam szkolenia z produktów, więc moglibyśmy tutaj kolejną godzinę. <laughs>
Otwieram puszkę Pandory, tak? <laughs>
Tak, a jak wiesz, ja mogę dużo mówić, dużo i długo, także...
Ja lubię cię słuchać, także jest mi to jak najbardziej na rękę. A też ciekawi mnie i pewnie wiele osób, które obserwuje i zna twoją biegową przygodę, jak u ciebie wygląda kwestia sportowa, no bo mówisz o tym, że macie tutaj dużo obowiązków, że udzielacie się na wielu polach i że to już nie wygląda tak, że wszystko, co tu robisz, zmieści się do jednego samochodu. A mimo to znalazłaś czas na wczorajszy wieczorny, w zasadzie już w późnych godzinach bieg. Skończyłaś przyzwoicie, chociaż ja wiem, że twoje ambicje są zawsze bardzo wysokie, na trzecim miejscu. Jak u ciebie to wygląda w tej chwili sportowo?
Już opowiadam. Powiem szczerze, że przez lata, przez do 3 lat wstecz, czyli do którego 2022 roku, zawsze też podchodziłam bardzo ambitnie do startów tutaj na DFBG i zawsze tutaj coś biegłam. Ambitnie chciałam. Były lata, jak ta impreza była troszkę mniejsza, że biegałam właściwie chyba z 5 czy 6 lat pod rząd biegłam w sobotę półmaraton, a w niedzielę dyszkę. I w 2022 roku pobiegłam w piątek Goldena. Był też wtedy upał, ale był to moment, kiedy mnie po prostu w połowie trasy totalnie odcięło. I to była kumulacja upału, pracy, no takiego powiedzmy przeładowania, mogę tak powiedzieć. I bardzo długo się wtedy zbierałam. Tak po prostu fizycznie przez naprawdę 2 czy 3 miesiące po prostu czułam, że ja się totalnie odwodniłam. No, że tego było za dużo generalnie i w zeszłym roku i w tym roku powiedziałam, że biegnę totalnie dla zabawy, na luzie, właśnie ten nocny trail, bo wtedy już powiedzmy się tutaj nic nie dzieje, mogę z czystą głową pobiec, no natomiast nie ukrywam, że my tu już zaczynamy, ja tu przyjeżdżam w środę i od środy rana coś się dzieje, więc to też nie jest tak, że ja sobie biegnę na świeżości, sfokusowana tylko na starcie. Dla mnie przede wszystkim jestem tutaj w pracy, a te starty są miłym dodatkiem. Tym bardziej, że lubię też to biec, bo biegną wszyscy ode mnie z firmy, bo nie jestem już teraz tu sama jednym golfem, tylko przyjeżdża nas tu, mogę powiedzieć, cały team, cały sztab ludzi po prostu, ale zawsze to jest moment, kiedy możemy wtedy już stanąć na linii startu i się dobrze bawić.
Tak, i jest tutaj, jeżeli chodzi o zawodników właśnie waszego teamu, praktycznie cała ekipa, cała śmietanka biegaczy, których zrzeszacie. Była dla ciebie jakaś taka niespodzianka, jeżeli chodzi o wyniki DFBG w waszej grupie, ale też ogólnie, jeżeli chodzi o cały festiwal? Siedzisz w tej sportowej odsłonie biegów trailowych od lat, masz, wydaje mi się, już mocno analityczne spojrzenie. Wszystkie wyniki przewidziałaś, czy coś jednak cię tu zaskoczyło?
Powiem szczerze, że przez to, że sporo się tu dzieje, nie śledzę aż tak wnikliwie cały czas wszystkich tutaj wyników, natomiast Generalnie tak jak miało być, tak chyba tutaj można się spodziewać. Powiem szczerze, że nawet wczoraj wiedziałam, że po prostu, znaczy tak obstawiałam na 90%, że będę trzecia, byłam trzecia i wszystko się już zgadzało. Na pewno to, co można powiedzieć, mamy coraz więcej mocnych biegaczy. Po prostu widać, że te czasy z roku na rok się poprawiają. Może nie na każdym dystansie, ale na wielu padają po prostu rekordy. I tutaj pamiętam, że te, nie wiem, 2013, 14, powiedzmy, 14, 15, 16 rok, to często to były oczywiście bardzo dobre wyniki, ale po prostu wygrywali ci, co byli tak naturalnie, powiedziałabym, mocni, biegające osoby. A później zaczęło się to na tyle rozwijać, że naprawdę trzeba trenować już, żeby tutaj też coś nabiegać.
Z punktu widzenia zarządzania takim zespołem sportowym przy brandzie to chyba też jest spore wyzwanie, bo to, co powiedziałaś, bardzo nam się trail profesjonalizuje. Jeszcze te 6-7 lat temu z całym oczywiście, z całą proporcją dla talentu Bartka Przedwojewskiego i tak dalej, ale super utalentowanego zawodnika, który praktycznie pracował na etacie i to w pracy niełatwej udawało się zrobić zawodnika o zasięgu międzynarodowym. Teraz już zdaje się, że byłoby o to szalenie ciężko, no nie?
Tak, dokładnie.
I dużo ciężej chyba to pospinać.
Ja też o tym mówię, że pamiętam może przykład nie z tego biegu, ale na swoim przykładzie. Pierwszy mój bieg ultra był w 2014 roku. Biegłam w Krynicy na festiwalu na 64 km i bieg ten pokonałam plus minus, nie pamiętam dokładnie, ale w 7,5 godziny. I właśnie to było na takiej zasadzie, że ja byłam dość mocna i pobiegłam, nie? I wygrałam. Minęły 3 lata i to się na tyle rozwinęło, że ja pobiegłam to godzinę szybciej, a wtedy już byłam trzecia. I to już było kilka lat temu, a w tym momencie naprawdę trzeba, jeśli chcemy mówić o tym, że jesteśmy w czołówce, w elicie, trzeba się fokusować i trzeba po prostu trenować. Tutaj już raczej coraz mniej jest takich, powiedzmy, gwiazd, które wyskakują znikąd, tak? To już raczej nie ma przypadków.
Okej. No dobra, słuchajcie, my w takim razie będziemy powoli udawać się w stronę amfiteatru, bo od 16 będziemy transmitować tam dla was wszystko, co będzie się działo i spotkania właśnie z zawodnikami, spotkania, przede wszystkim też dekoracje, a póki co zapraszamy was na wideo, żeby to, co ja mówię tutaj z Natalią o tym, jak to jest fantastycznie, nie było tylko jakąś opowieścią o dwóch gadających głów, jak to się mówi, ale żebyście również na obrazku mogli poczuć to, jak dużym przedsięwzięciem i jak fajnym festiwalem jest DFBG. Dziękujemy wam na dziś, dzięki serdeczne, Natalka.
Dzięki, Kuba, za rozmowę. Ja też zapraszam do oglądania. Dodam jeszcze, że właśnie zapraszamy nie tylko do tych relacji, ale do naszych rolek. Może wam się przydadzą jeszcze przed innymi biegami. To wszystko jest na kanale DFBG.
Tak jest.
Także
I na kanale też naszych tutaj przyjaciół z King Runner Ultra, którzy zawsze na tego typu eventach są i również to wszystko pokazują. Działamy tutaj wszyscy w synergii. Mam nadzieję, że sporo tych rzeczy wpada wam w oko i jesteście w stanie w ten sposób, nie mogąc tutaj być, chociaż trochę poczuć tę atmosferę. Dzięki serdeczne i do usłyszenia.
dzięki, Kuba.
Jest sobotni poranek, a więc Dolnośląski Festiwal Biegów Górskich jest już rozkręcony, wszystko dzieje się pełną parą. Wciąż spływają nam zawodnicy kończący te najdłuższe, najbardziej mordercze dystanse, ale również półmaraton i maraton. To są dystanse, które przed chwilą wystartowały. Długo by o tym wszystkim opowiadać, bo dzieje się bardzo dużo, więc lepiej będzie zabrać Was po prostu na wycieczkę po tym miasteczku biegowym i pokazać to wszystko, co aktualnie tu się dzieje. Gratulacje, Karol. Patrząc po nogach, warunki na trasie dosyć błotniste wbrew pozorom.
No, na małej części trochę błota się nazbierało, no i się przyczepiło, ale nie było źle.
Ale chyba trochę cię zmęczyła ta trasa, bo długo dochodziłeś do siebie, trochę zdrowia zostawiłeś ewidentnie.
Trochę testowałem żołądek przed chudym Wawrzyńcem i jadłem 120 gram węglowodanów na godzinę i żołądek już się zbuntował.
120 gramów to ile żeli? W jakiej postaci wziąłeś tyle węgli ze sobą? Gdzie to upchałeś?
To były 4 żele i jeden mały ten proszek, że bidon na godzinę.
Okej. Powiedz proszę, jak smakuje ci dzisiaj to zwycięstwo, bo ostatnio trochę narzekałeś w social mediach, że mentalnie nie byłeś w za dobrej kondycji, ale chyba po takim starcie jak dzisiaj promyk nadziei się pojawia na horyzoncie.
No, trochę dostałem na ważnych startach w tym roku, nie wyszło mi. No i muszę się trochę zbudować mentalnie, bo forma jest, więc...
Jak oceniasz tą trasę? Jaki miałeś plan na ten bieg? Co się udało zrealizować, co nie?
Chciałem koło 3:40, ale no biegłem sam i było tutaj ciężko, no i węglowodanów chciałem pilnować, to się udało, więc...
Okej. Trudna trasa? Jak oceniasz, jeżeli chodzi o sam ten? Byłeś przygotowany, czy czymś cię zaskoczyło?
Trochę nie w moim typie, bo bardzo szybka, ale chudy też będzie szybki, więc trzeba takie biegać.
To co teraz na horyzoncie?
Chudy Wawrzyniec.
Chudy Wawrzyniec, czyli walka o mistrza Polski.
O medal, a o mistrza zobaczymy.
Dobra, życzymy ci tego, powodzonka.
Ze mną Agnieszka Tatarek-Konik, zwyciężczyni Złotego Maratonu na Dolnośląskim Festiwalu Biegowym. Chwilę musieliśmy dać jej odsapnąć, bo chyba dużo zdrowia dzisiaj zostawiła na trasie. Opowiadaj, jak się dzisiaj bawiłaś.
Bawiłam się świetnie <laughs> do 30 kilometra, gdzie poczułam całkiem długo, dopóki nie poczułam słoneczka.
Czyli całkiem długo.
Jak poczułam słoneczko, także już końcówka była bardzo zmęczona, ale dobiegłam, no i nawet cały czas biegłam, także tutaj jestem z siebie zadowolona, że nie poddałam tego biegu mimo wszystko, że głowa wytrzymała przede wszystkim.
Temperaturka trochę się zmieniła od 8 i faktycznie dzisiaj w Lądku u nas grzeje. Powiedz mi, była jakaś większa rywalizacja? Patrzyłaś na rywalki? Czy raczej biegłaś swoje?
Biegłam z chłopakami.
<laughs> Okej, panowie cię podpuszczali?
Nie, panowie mnie bardzo dopingowali. Chyba gdzieś nawet się koło tej pierwszej dziesiątki zakręciłam. Nie wiem, czy byłam 11, 12, nawet nie wiem, więc uważam, że całkiem przyzwoicie mi to poszło.
Okej, czyli ciepłe warunki to jest twoja mocna, słabsza strona?
Słabsza.
Okej. Czyli
Jakby było 10 stopni mniej, to myślę, że urwałabym jeszcze ze 2 minuty i byłabym w stanie powalczyć o rekord trasy.
super, twój czas na mecie to zdaje się 4 godziny 30. Czy celowałeś podobny?
30 jakoś. Wiesz co, widziałam, że Kasia Wilk w zeszłym roku miała chyba 4:29, więc właśnie w ten czas mniej więcej celowałam, tak plus minus.
Gratulacje w takim razie. No powiedz może jeszcze, gdzie możemy cię zobaczyć w tym roku, bo twój kalendarz startów zdaje się jest dosyć obfity. Gdzie jeszcze będziesz prezentować swoją formę?
Na Chudym Wawrzyńcu oczywiście.
O, czyli ultra.
Czyli już tak, ultra oczywiście 82. Mam nadzieję, że w tym roku uda się dobiec do końca, a nie zejść na 52 km do mety.
Tak, tam trochę kusi to zostawienie.
No, kusiło bardzo w zeszłym roku i skusiło niestety, więc w tym roku się nie poddam.
Super, w takim razie trzymamy kciuki za aklimatyzację cieplną i bardzo gratulujemy dzisiejszego wyniku.
Dziękuję bardzo i fajnie było Cię spotkać.
<laughs> Wzajemnie. Ze mną Maciek Lachowski, zwycięzca Złotego Półmaratonu. Maciek, wielkie gratulacje, chyba speaker nawet nie spodziewał się ciebie tak szybko.
Ja też się trochę nie spodziewałem, ale noga dzisiaj rewelacyjnie podawała. Czułem się świetnie cały bieg. Tak jak zobaczyłem mniej więcej czas na samej górze i widziałem, że już tylko zbieg mi został, no to już pełna moc, no nie, do samej mety.
Wczoraj gadaliśmy z Maćkiem przed startem i opowiadał, że on to listy startowe za bardzo nie śledzi, na ostatnią chwilę zajrzy, czy ktoś tam się pojawił i dzisiaj chyba też nie przejmowałeś się za bardzo tym, czy ktoś za tobą biegnie.
Tak jak mówię, no nie patrzyłem na listy, no i poleciałem swoje, no nie, od początku do końca.
Ten dystans półmaratonu to chyba ci leży, bo zdaje się, że w tym roku pozwoli ci zdobyć Mistrzostwo Polski dokładnie na tym dystansie podczas festiwalu w Szczawnicy. To jest twój taki koronny, ulubiony dystans do tej pory?
No na ten moment tak, no w tym roku zacząłem go biegać, ale jak widzę, dobrze mnie trener przygotował. Forma jest, po lekkiej kontuzji, no praktycznie nie ma śladu już, tak mi się wydaje. Więc rewelacja, fajnie się zapowiada ta druga, no ta część sezonu przed mistrzostwami.
Maciek będzie nas reprezentował również podczas Mistrzostw Świata we wrześniu. Maciek, spodziewałeś się takiego czasu?
Nie, raczej spodziewałem się pobiec koło godziny 28. Godzina 26, tam nie pamiętam ile, no to naprawdę robi na mnie wrażenie. No i w ogóle ten miejsce pomiędzy Bartkiem Przedwojewskim a Marcinem Kubicą to no jestem w szoku.
Dokładnie, wydaje się, że nawiązałeś tym wynikiem do naprawdę mocnych nazwisk polskiego trailu, więc bardzo Ci gratulujemy jeszcze raz i gdzie możemy Cię zobaczyć jeszcze w tym sezonie?
No na pewno za 2 tygodnie na Mistrzostwach Świata w Skyrunningu.
Super, czyli trasa nieco inna niż w Lądku.
No nieco inna, nieco bardzo.
Kończymy to wejście, bo widzę, że Maćkowi jeszcze nogi trochę się trzęsą i dużo zdrowia zostawił na trasie. Gratulacje raz jeszcze.
Dziękuję, dziękuję.
Ze mną zwyciężczyni <laughs> złotego półmaratonu, nieśmiała Marta Glińska, którą gonimy tutaj po Lądku Zdroju. Nie chce się przed nami wypowiedzieć na temat dzisiejszego startu, który...
Nie, nie chcę, tylko się wstydzę i jestem bardzo nieśmiała. <laughs>
<laughs> Nie gryziemy, znaczy łatwiej się, rozumiem, wygrywa biegi niż udziela wywiadów.
Tak, zdecydowanie.
Jasne, opowiedz nam krótko w takim razie, jak przebiega rywalizacja w twojej perspektywie.
Biegłam, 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 <laughs> biegłam, biegłam, biegłam i ile sił w nogach cały czas. Dawałam z siebie wszystko na każdym fragmencie. Miałam podzieloną tą trasę na 4 etapy. Trener mi tak poradził, żeby sobie dzielić zawsze. No i tak sobie podzieliłam, biegłam, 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 biegłam <laughs> i nie odpuszczałam. Chyba raz odpuściłam, przyznam szczerze, na takich krzakach. Liście mnie po prostu <laughs> po twarzy smagały po nogach. Ale nie wiem, czy umiałabym tam szybciej pobiec. Może bym mogła.
Kilka biegów w Polsce padło już w tym roku twoim łupem, zdaje się. Jak oceniasz trasę w Lądku Zdroju?
Nie wiem. Byłam zestresowana. <laughs>
Było ciężko ogólnie, jeśli chodzi o profil? Dużo przewyższeń, dużo podbiegów?
Nie, najbardziej ciężkie były dla mnie właśnie te momenty z krzakami.
Okej, czyli jakieś większe trawy i tak dalej?
Tak.
Okej. Końcowy rezultat? Zadowolona?
Właśnie nie wiem, ile miałam na koniec tak dokładnie.
Nie zdążyliśmy jeszcze wyłapać tego, tak szybko przebiegłaś, że nie mieliśmy to ciebie na radarze.
Bo jak zobaczę czwórkę, to okej. Jak nie, to znaczy, że gdzieś się pomyliłam.
Czyli 1,4...
Albo się nie znam. <laughs> I trener mi to powie.
<laughs> Okej, 1,40x da wynik, który cię zadowala.
<laughs> No tak myślę. Tak, bardzo miałam nadzieję na to.
Jasne. Marta, gratulacje raz jeszcze. Super rezultat dzisiaj i do zobaczenia.
Okej, dzięki.
Co jest trudniejsze, taka trasa jak dzisiaj, czy nauka polskiego?
No, trudne pytanie, naprawdę. Bardzo trudno było, ale też było tak fajnie, pięknie i niesamowita atmosfera. I nie wiem, jestem na maksa wdzięczna wszystkim ludziom, z kim biegłam i też supportu na stacjach. Oni robili taką niesamowitą atmosferę i dopomagali i szybko, wiesz, wszystko naprawiali i Nie wiem, w ogóle pierwszy raz tak naprawdę w Polsce na takim, nie wiem, i bardzo dobrze się czułam i też miałam niespodziankę od moich przyjaciół, które przyjechali i nic, ja tego nie wiedziałam, także ja biegłam bardzo emocjonalnie i może dlatego <laughs> trochę szybciej niż myślałam.
Tak to wygląda, więc to jest jednak wolniejsze tempo niż narzucił 8 lat temu Bartek Przedwojewski. Jeżeli chodzi o panie, jeszcze nie mamy pierwszej zawodniczki na półmetku, a więc na części uczestnicy czekajcie, jeszcze na razie 11 osób pojawiło się na półmetku.
To powiedz nam trochę o sobie, bo właśnie tak jak powiedziałaś, pierwszy tego typu bieg w Polsce.
Pierwszy z nich za jakieś pół godziny z okładem powinien pojawić się na linii mety.
Co ty trenujesz na co dzień, co biegasz, co jest twoim konikiem, ulubionym dystansem?
No, bo teraz mieszkam w Warszawie i dlatego mało biegam w górach. Ale przed tym 3 lata mieszkałam we Wrocławiu i dużo tutaj biegałam, ale
Spoglądamy, coś tam się dzieje.
sama sobie, bo rzadko występuję w zawodach i kilka razy biegałam obok Bielska Białej w Polsce i no i tak troszeczkę podróżuję, biegam sama w górach, ale rzadko na zawodach.
Cały czas finisze Dariusz Tomczak z Gostynia przed chwileczką kolejny uczestnik biegu na 100 mil, 170 km jest już z nami i będziemy mieli kolejną uczestniczkę tegoż biegu na 170 km na linii mety.
Także tak naprawdę kiedy biegam już jakieś zawody, to staram się jakby na maksa przebiec, bo jakby nie robię to często i no, ale tak.
Monika Bator z Warszawy, 38 Open, czwarta w kategorii, siódma pań na linii mety.
A znasz już warszawskie górki? Bo my w Warszawie mamy 7 górek, każda ma 130 metrów wysokości, przewyższenia pewnie.
7 górek, fajne.
Tak.
Ja kojarzę, bo kiedyś, gdzie kiedyś był sklep na Pierej i tam górka Kazurka.
Tak. Tak jest, doskonale.
No, także ta górka i jeszcze Falenica. Ale teraz tak naprawdę ja tylko biegam ten podbieg na Grekole <laughs> najczęściej i tyle.
To jesteśmy umówieni, ja we wtorek robiłem podbiegi na górce Kazurce, także wszystko ci tam pokażę.
Ale super. Fajne, fajne, widzimy się tam.
Tak jest, dziękuję bardzo, gratulacje.
<laughs> Dziękuję też, dzięki.
Michale.
No, biegło mi się od początku super z Danielem Żuchowskim. Ja biegłem swoje, potem się urwałem.
Gwiezdne Wojny oznaczają, że powoli, powoli przygotowują się do kolejnego startu, bo oczywiście cały czas biegają do nas zawodnicy i zawodniczki poszczególnych tras, tak jak Paweł Szylik z Złotoryi 172 km, Marcin Węgleski z Warszawy 110, czyli KBL.
W zasadzie na przedostatnim podbiegu już przycisnąłem. No i biegłem po rekord trasy od początku, no taki był cel. Ale tam lekko dłuższa w tym roku jest ta trasa niż ten rekord z 2017 był robiony. Myślę, że z 3 km i jakiś up też.
Gratulujemy! Brawa, brawa, brawa.
Także no myślę, że dałoby się zejść poniżej 6 godzin nawet, gdyby to było na tamtej trasie.
Wcześniej Michał Michalczyk z Zielonej Góry, a to tam rejony Tomka, tak jest.